A więc, witajcie drodzy kochani widzowie w następnym odcinku G T A dwa. Ale to już będzie nietypowy odcinek z racji takiej, że nie będę tutaj oficjalnie grał, tak jak tutaj właśnie jest zamo-, załączony gameplay. Właśnie to jest gameplay. Ja tylko pokazuję wam ten filmik w razie czego, żebyście się nie nudzili podczas, e, mojego, e, mojego tutaj wywodu na temat, e, misji, które moglibyśmy jeszcze zrobić w G T A dwa. Ponieważ tych misji jest stosunkowo niewiele, pominąłem jedynie jedenaście zadań, które można by było wykonać, więc takim skrótem telegraficznym mógłbym wam, e, przedstawić te zadania, czyli, e, tutaj jeszcze z kręgu Zaibatsu w dzielnicy przemysłowej zrobiłem tylko cztery zadania, a piąte zadanie, które moglibyśmy zrobić dla Zaibatsu w sferze, e, w sferze trudności średniej, a raczej na poziomie trudności średnim, e, to tutaj, e, jest przede wszystkim, e, wy, e, nie, momencik. E, trzeba byłoby się dostać do ciężarówki, która jest zamknięta. E, trzeba było się też przedostać przez tylne wejście, e, ale one też były zamknięte, więc byśmy, e, wzięli, e, po pomoc, e, wezwali pomoc, e, e, po ślusarza, który otworzył, e, otworzył bramę. Ale, y, właśnie ta druga brama, y, była zaminowana i nasz ślusarz po prostu, znaczy miała zamontowaną bombę i nasz ślusarz odleci w powietrze. Trzeba było znaleźć rosyjski, y, rosyjski gangowy pojazd. Y, trzeba było się, y, po prostu, y, dzięki niemu dostać przez drugą bramę, y, wjechać na wyskocznię. Y, potem, y, jest się po drugiej stronie, y, z ciężarówką, ale brama dalej jest zamknięta ciągle, więc trzeba było wywalić, e, dwa generatory, wrócić mostkiem i wejść na dach. E, no i tam właśnie dostać się na te generatory i je rozwalić i wtedy, e, jak się zna-, znajdzie, e, tą ciężarówkę, to po prostu wjeżdżało się do kryjówki. Ta misja nazywała się Poza Zamkiem. E, kolejne zadanie to proszę o czołg, czyli, e, u, ym, musieliśmy ukraść, y, polic-, y, samochód, y, S W A T, y, SWAT, F B I oraz czołg. I a jeszcze musieliśmy uważać bardziej na czołg, na czołg, żeby, y, żeby nas nie rozwalili. No i w tym zadaniu wiadomo, y, już jest bardzo trudno. I ucieczka z bazy armii. Chodzi tutaj, y, też właściwie o to samo, tylko że czołg został zaminowany i rozwalił się razem z garażem, do którego wsadzaliśmy właśnie pojazdy. No i trzeba by było, y, Ukraść nowy czołg, ale z bazy wojskowej. Trzeba było naprawdę bardzo ostrożnie podchodzić do tego tematu, ponieważ e, trzeba było normalnie zgarnąć, tak jak e, w przypadku misji w dzielnicy mieszkaniowej, tam gdzie musieliśmy ukraść czołg. To tak prawie, że mniej więcej, nie? I to, i to są wszystkie zadania u Zaibatsu. Natomiast zadania u Rosjan to zabójstwo na tle hot dogów, pierwsze zadanie. I chodziło tutaj po prostu o to, żeby ukraść e, e, wóz hot doga i mm, przerobić, znaczy nie, najpierw to trzeba było ukraść e, autobus z przystanku, zebrać e, odpowiednią ilość osób, e, zabrać ich do fabryki mięsnej i tam Rosjanie niestety, ale przemielą tych biednych ludzi na e, kiełbaski. Chore, nie? Jedna z najbardziej chorych zadań w G T A. Rosyjscy marynarze. Trzeba było e, ruszać do przykrywki Zaibatsu, e, wziąć, e, znaczy wsiąść do podstawionego wozu i tam ogólnie chodziło o to, żeby dostarczać e, dealerom różne paczki. Ale moment, trzeba było zlikwidować ich, tak? Nie! Trzeba było... E, trzeba było po prostu, no jakby to powiedzieć, dostarczać właśnie te paczki, dobrze mówiłem, i jechać do Żurawia w części y, rosyjskiej dzielnicy Azeri. Do Żurawia, żeby... Aha, te narkotyki jakoś tak zezłomować chyba, nie wiem, nie wiem o co chodzi. Zabójcy Krishna. Trzeba, trzeba po prostu zabić ośmiu morderców Hare Krishna i szefa. Nieźle, nie? Tak jak w przypadku e, jednego bossa, które, którego mieliśmy zabić e, u redneków przy torach kolejowych, e, obok naszej właściwie kryjówki. E, los czołgów. Trzeba ukraść trzy czołgi Zaibatsu, które chcą zniszczyć ruskie bulwarki. Coś wam to przypomina? Tak, misja u naukowców, gdzie musieliśmy właśnie redneków zabić, by nam nie rozwalili generatory. Tutaj w przypadku musieliśmy rozwalić ruskie bulwarki, czyli te pojazdy. Zabijanie oficerów. Trzeba, to jest zadanie na czas, pięć, pięciominutowe. Chodzi tu o to, żeby rozwalić dwa samochody policyjne, jeden SWAT i dwa e, wozy F B I. No, więc naprawdę trzeba było bardzo uważać. I najlepiej mieć bazukę do tego celu. Masakra w świątyni. Ym, bum, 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 moment. Polegająca na wejściu, y, pokierowaniu limuzyną do e, świątyni Vedic swoich towarzyszy, zabiciu członków Hare Krishna, dopóki zegar się nie pojawi i nie odliczy dwóch minut. Mhm. Trzeba będzie przeżyć i po prostu zabić ich tam jakoś. No.
No. I wspaniałe wybawienie, czyli e, tutaj polega to na tym, że jedziemy do Power Course w Uzaibatsu. Musimy podejść do bramy, jest zablokowana, trzeba zniszczyć cztery generatory, e, które właśnie podtrzymują blokadę. Trzeba zabić dwóch strażników. E, no to zniszczyć po drodze te generatory, które właśnie e, mówiłem, brama jest nadal zamknięta. E, aha, i tam dalej. E, tu już jedna część zadania, trzeba było rozwalić tylko bramę, chyba. E, trzeba było znaleźć informatora, druga część misji, e, rozpowiada, który rozpowiada niemiłe wiadomości o żonie naszego bossa, e, e, Jerkowa, e, Rosjanina. E, trzeba było po prostu ukraść wóz i go aresztować, ale nie zabijać. No i to chyba tyle. Aha, i syn Jerkowa rozliczy się z informatorem raz na zawsze. Czyli to tyle na razie z e, audiologu do e, G T A dwa. Natomiast ostatni odcinek czterdziesty dziewiąty pokażę wam mapę w trzy D do G T A dwa. Zdziwicie się, jak ta mapa wygląda. Więc zapraszam na następny odcinek.